Veniți cu toții dinpreună.
Bardzo ważna wiadomość. Ci, którzy podlegali przez bojaźń śmierci, podlegali niewoli, tych przyszedł wyzwolić Jezus Chrystus. Dlaczego? Dlatego, że On jest Panem życia. Dzierży władzę nad życiem. I oczywiście tym, który dzierży władzę nad śmiercią, jest szatan. I ten szatan doskonale wie, jakie są nasze lęki, jakie są nasze obawy, jakie są rany przeszłości powodujące takie, a nie inne nasze zachowania w teraźniejszości. I dlatego tym, który jedynie może nas wyzwolić z, takich, z takiego uwikłania szatańskiego, z takich, takiej niewoli szatańskiej, która polega na tym, że my jesteśmy sparaliżowani, nosimy w naszym sercu lęk, nie potrafimy działać. Jedynym takim narzędziem jest zwrócenie się do Jezusa. On jest Panem życia i On może wprowadzić porządek również w Twoim sercu.
Este Domnul împărat peste tot omul.